Dzisiejszy vlogmasie, dzisiaj vlogmas numer, uwaga, bardzo proszę, siedemnasty. Zapraszam do oglądania. Kalendarzy bałagan jest jeszcze, ale jak już będzie yy, czwartek, to już bałaganu nie będzie. Na biurku w sensie, na bałagan jest. Herbata Shop! Niesamowita herbata. E, I teraz lecimy z tym, z numerem siedemnaście kalendarza. Jest figurka, no proszę, pani Mikołajowa. Super. Otwórzmy. Proszę bardzo, pani Mikołajowa, bardzo fajnie, bardzo dobra, fajna sukienka, naprawdę super to wygląda, fajne nadruki. Dodatkowo dostajemy kolędnik, tak mi się wydaje, już wam pokazuję ten kolędnik. Albo nie wiem, lista grzecznych dzieci. Ale bardzo muszę powiedzieć, fajna figurka, naprawdę super dodatek. Tu jutro na turniej, no obróć się kamera. Mam naszykowane rzeczy, tu mam rękawice dla siebie, Umbro. Tu dla kolegi mam te drugie. O, a no i na czarno strój, bo tak będzie najlepiej. A dzisiaj idziemy po buty na vlogmasie, więc... O, o, G C P! Świeczki, tak to się prezentuje. Jeszcze trochę jest. Bardzo dobrze ta trzyma świeczka, muszę powiedzieć. Naprawdę super. No i dzisiaj też trzeba się trochę niemieckiego pouczyć. Ta świeczka jak coś to kosztowała dziesięć złotych jednak, bo tu patrzę teraz. Tu mam pudełko i dziesięć złotych kosztowała, o. No, ale to i tak się opłacało, fajnie. Bardzo tutaj szybki jeszcze lunch. Tak się mówi? No, obiad jakiś. Nie, nie obiad. Kolacja. Elegancko high. Wróciłem. No, o tym właśnie teraz powiedzmy, co jest w miniaturce. Czekajcie, tego zmienię. Kupiłem tak, e, takie oto skarpety dłuższe Adidas. Proszę bardzo. E, ponieważ wychodził rabat z butami minus pięćdziesiąt, więc normalne ceny tych skarpet to wynosiły chyba... E, bo to jakoś było liczone, że od dwóch przedmiotów. Jakby. Ale zapłaciliśmy za nie dwadzieścia pięć złotych, to są trzy pary, więc bardzo fajna cena. I teraz buty, proszę bardzo. Tak to się prezentuje. O.
Copa America. <laughs> Americano. No i tak to się prezentuje. Uważam, że są naprawdę spoko, ładne są nawet. Podobają mi się. To chyba w ogóle będzie tyle na dzisiejszym vlogmasie. Więc to jutro będzie jeszcze secik do ten turniej. Yy, ja teraz jeszcze mam ten niemiecki i mam książkę do, do czytania, czy Silmarillion. <laughs> Yy, czy w każdym odcinku mówię, że czytam Silmarillion? Możliwe. Jeżeli przeczytam do końca yy, świąt, czyli vlogmasów yy, Silmarillion, będę się dumny. Tak. Dobra, no i to tyle było w dzisiejszym vlogmasie. Trzymajcie się, na razie, się ma. Elo!